Mateusz Leszczyński, zawodnik Łódzkiego Klubu Jeździeckiego i Winchester L. Przygotuje się 19. na liście startowej Kingtown. Winchester L to wałach rasy wielkopolskiej, syn ogiera Lasko z matki po Baldram. Hodowcą konia jest Piotr Kmieciak, a właścicielem zawodnik. Mateusz Leszczyński to zawodnik, który od wielu lat już startuje na hipodromach, głównie tutaj właśnie na terenie województwa łódzkiego, ale również startuje w zawodach ogólnopolskich. <clears throat> Ten przejazd jest po bardzo krótkiej trasie, a nie, tutaj nie zdecydował się na kolejny skrót i chce pewnie dokończyć ten przejazd bez punktów karnych. Też brakuje troszkę temu konikowi już trzeciego dnia zawodów troszeczkę świeżości. Trochę ten galop jest mało energiczny i skoki też raczej takie oszczędne, ale udało się. 0 punktów karnych w czasie 67,18 to wynik Mateusza Leszczyńskiego i konia Winchester L. Artiem Tsapin i koń Kingtown to kolejna para w tym konkursie. Przygotuje się